Cześć, zapraszam Was dzisiaj na film, o który zawsze dostaję dużo pytań i jest to też jeden z moich ulubionych tematów do nagrywania, czyli zapachy do domu. Świece, woski zapachowe i ogólnie wszystko, co się z tym tematem wiąże. Natomiast dzisiaj pokażę Wam zupełnie inną firmę, firmę, która nie pojawiła się jeszcze na moim kanale, z którą nie miałam do tej pory do czynienia, a byłam bardzo ciekawa firmy właśnie Goose Creek Candle i całych produktów właśnie z tej firmy. I tak wyglądają przykładowa świeca, która jak widzicie jest niemalże identyczna jak słoik z Yankee Candle i przykładowy wosk zapachowy, który od Yankee Candle różni się bardzo i moim zdaniem bardzo na plus, ponieważ to są woski w takich dużych opakowaniach, bardzo fajne, bardzo poręczne i przede wszystkim też pięknie pachnące. Ale o tym, jak to pachnie, powiem Wam za chwilę. Postaram się opowiedzieć Wam wszystko, co wiem na temat tych świec, no i oczywiście podzielić się moimi pierwszymi wrażeniami. I dzisiaj będą głównie zapachy wiosenne, zapachy świeże, kwiatowe, owocowe, smakowe, takie po prostu moim zdaniem idealne na wiosnę, takie, na które po prostu miałam bardzo wielką ochotę po tych cięższych zimowych zapachach, żeby właśnie tak się wiosennie czy letnio nawet nastroić. Tak więc dzisiaj będzie sporo fajnych zapachów, mam nadzieję, że uda mi się je jak najlepiej dla Was opisać, no i opowiedzieć o wszystkim, co wiem na temat Goose Creek Candle. Tak więc zostańcie koniecznie ze mną i oglądajcie dalej. Na wstępie powiem, że Goose Creek Candle to również tak samo jak Yankee, jest to firma amerykańska, oczywiście nie tak znana, ale w Polsce już zdobywają te rzeczy coraz większą popularność, coraz więcej ich widuję właśnie w internecie, na blogach, na Facebooku, na forach różnych. No i przez to zaczęły mnie właśnie coraz bardziej ciekawić, dlatego też stąd moje właśnie duże zamówienie. I tak, pierwszy produkt, o którym chcę Wam powiedzieć, to są właśnie duże świece. Dużych świec zamówiłam aż 3. Tutaj akurat pokazuję Wam dwa, ale to po kolei. Duża świeca, tak jak widzicie, bardzo podobna do słoja Yankee Candle, właściwie niemalże identyczny słój, ale różnica jest i to bardzo znaczna w środku. Mamy, jak widzicie tutaj, dwa knoty. I to naprawdę robi bardzo dużą różnicę, już to zauważyłam przy pierwszym paleniu, ponieważ ta świeca w moim odczuciu rozpala się dwukrotnie szybciej niż wszystkie świece Yankee Candle, które posiadam w mojej kolekcji. Nie potrzeba tutaj zakładać żadnej nakładki Illumalid, mimo że sprawdzałam, Illumalid też bez problemu tutaj pasuje, ale dzięki temu, że ta świeca się rozpala bardzo szybko, moim zdaniem w godzinę co najmniej mamy tutaj już rozpaloną do ścianek, mamy rozpalony wosk, więc nie trzeba tej świecy. Czasami Yankee na przykład potrafią się rozpalać po 3 godziny.
Więc to może być trochę problem. Tutaj jest to dużo lepiej rozwiązane, ale taka świeca również tak samo jak Yankee pali się 150 godzin, tak więc mimo że się szybciej rozpala, to ogólnie nie wypala się szybciej i jeżeli chodzi o intensywność palenia, pachną co najmniej tak samo dobrze jak Yankee Candle. Oczywiście to wszystko też zależy od zapachu, ale na razie moje pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. No i ta świeca, którą Wam tutaj pokazuję, jest to świecą, w której pokładałam ogromne nadzieje, ponieważ niesamowicie mi się podoba z wyglądu. Tak jak widzicie, ma przepiękny taki pastelowo-niebieski kolor i bardzo ładną właśnie nalepkę z taką pościelą świeżą, z kwiatami i naklejka jest bardzo dobrze, zdjęcie jest bardzo dobrze odwzorowane, ponieważ mniej więcej troszeczkę tak ta świeca pachnie. Przede wszystkim pachnie świeżością i czystością, ale to nie jest zapach porównywalny tak samo jak na przykład Clean Cotton lub Fluffy Towels z Yankee Candle. Nie, tutaj mamy troszeczkę inną nutę. Przeczytam Wam może, co producent pisze na temat tego zapachu, ponieważ naprawdę jest go ciężko określić, ponieważ z tego co widzę, mamy tutaj naprawdę bardzo wiele różnych nut zapachowych. I tak, jest to delikatny, świeży zapach rozpoczynający się nutami bergamotki i cierpkiej czerwonej porzeczki, zmieszany z różą, płatkami jaśminu i geranium. Głębi kompozycji nadaje piżmo, paczula i zapach żywicy. I właśnie tak, ja ten zapach żywicy tu wyczuwam, ale zarówno wyczuwam tu również delikatne kwiaty, ale jest to niesamowicie ciekawa kompozycja. Troszeczkę mi się kojarzy jak zapach takiej świeżej, domowej, czystej pościeli, ale jest to też taki bardzo ciepły zapach, właśnie dzięki chyba temu piżmu, które też jest tu wyczuwalne, jest to po prostu przepiękna kompozycja, przepiękna świeca i moim zdaniem można nawet ją brać w ciemno. Ja ją wzięłam w ciemno, tak jak zresztą wszystkie zapachy z dzisiejszego filmu i jestem niesamowicie zadowolona. No i teraz najważniejsza rzecz, cena. Ceny również, tak samo jak jakość, są bardzo porównywalne do Yankee Candle. Taka duża świeca kosztuje 99 zł i tak jak powiedziałam wcześniej, pali się do 150 godzin. Mamy tutaj aż 680 gram. To jest waga tej świecy, więc naprawdę sporo. Bardzo, bardzo polecam. Drugi zapach, który też koniecznie musiałam wziąć w dużej świecy, to jest Campfire Marshmallow. W Yankee Candle właśnie ten zapach opiekanych pianek jest jednym z moich ulubionych, tak więc byłam szalenie ciekawa, czy Goose Creek będzie podobny, czy będzie duża różnica. Na pewno wielką różnicą jest wygląd, ponieważ tu widzicie, że mamy taką szarą świecę, właśnie tutaj mamy te opiekane pianki.
I tej świecy jeszcze nie zdążyłam zapalić, ale powiem Wam na żywo, jaka jest różnica. Przede wszystkim w tej świecy oczywiście czujemy tą słodkość tych pianek. To jest troszeczkę taki zapach trochę jak wata cukrowa, coś takiego. Ale ten zapach jest wzbogacony i to dużo mocniej niż w porównaniu do Yankee Candle. Dużo mocniej nutą ogniska, jakąś taką nutą chyba sandałowca, jakiegoś takiego męskiego zapachu, który troszeczkę mi się kojarzy z perfumami mojego taty, ale akurat <laughs> bardzo lubię te perfumy, ale dzięki temu to jest właśnie bardzo ciekawe połączenie właśnie takiej słodkości z taką właśnie męską lub taką ogniskową nutą, nutą właśnie przydymioną troszeczkę. Tutaj producent pisze, że są aromaty kryształków cukru, brzoskwini, wanilii, sandałowca, o, dobrze trafiłam, i cedru. I naprawdę jest to bardzo, bardzo udane połączenie. Naprawdę warto spróbować, jeżeli nie świece, to przynajmniej woski, jeżeli oczywiście lubicie tego typu zapach. Ja nie mogę się doczekać, kiedy tą świecę zapalę. I trzecią moją dużą świecą w słoiku jest świeca Meadow Showers, świeca z kolekcji Happy at Home i świeca ta była tańsza o 10 zł od tych świec, ponieważ tak jak powiedziałam, jest to troszeczkę inna seria. I tak, one też troszeczkę się różnią słoikiem, ponieważ ten słoik jest taki troszkę grubszy, taki bardziej, nie wiem, swojski, że tak powiem. I z tego co widzę, ta świeca też troszeczkę krócej się pali. Właśnie kosztuje 89 zł, również ma dwa knoty, natomiast właśnie odrobinę krótszy czas palenia. I tutaj właśnie mam zapach Meadow Showers, tak jak widzicie, świeca całkowicie zielona i świeca bardzo świeża, ale pierwsza nuta, którą tutaj czuć, to jest nuta melona. Tak jak zresztą można się spodziewać przy większości zapachów, które mają właśnie jakieś takie, nie wiem, czy trawiasto-deszczowe nuty, to właśnie ten melon jakoś najbardziej się wybija, tak samo jest w tym przypadku. Natomiast mi to nie przeszkadza, ponieważ ja melon lubię. Ale przeczytam Wam opis producenta, bo tutaj nie znalazłam w ogóle nuty melona, więc może to jest tylko coś takiego, co się może kojarzyć z melonem, ale właśnie nim nie jest. I to jest tak, aromaty konwalii, wodnych lilii, liści fiołka połączonych z zielonym bambusem, drewnem lasu deszczowego i odrobiną piżma. Zapach idealny na upalny dzień. Z tym się zgadzam, ponieważ jest to bardzo świeży zapach, to jest świeca, którą ja już paliłam. Tak, jest bardzo świeża, bardzo lekka, delikatna, ale jednocześnie dobrze wyczuwalna, daje takie idealne, świeże tło, że tak powiem, w ogóle nie męczący zapach. I faktycznie jest to zapach, który faktycznie jest taki jakby Mokry, jak go wąchamy, czuć taką mokrość, trochę czuć właśnie jakąś taką trawę, lekkie, bardzo lekkie nuty kwiatowe. No bardzo przyjemny zapach. Moim zdaniem jest to świetna właśnie propozycja na lato, kiedy jest gorąco i mamy ochotę na coś bardzo, bardzo właśnie lekkiego, rześkiego. To właśnie taki zapach ja z pewnością będę palić. I ostatnia świeca, tym razem takiej świecy nie znajdziecie w asortymencie Yankee Candle. Ja byłam bardzo, bardzo ciekawa właśnie takiego tumbleru, który ma 3 knoty i bardzo dużą średnicę, bardzo dużą powierzchnię palenia. Takie świece znajdziecie m.in. w Bath & Body Works, ale ja stamtąd nie miałam nic, więc nie mam porównania. W każdym razie tak, wybrałam ten tumbler w zapachu White Coral i tutaj muszę Wam opowiedzieć, co producent pisze, ponieważ ja nie jestem w stanie wyodrębnić za bardzo jakichś poszczególnych nut w tym zapachu, ale jest on po prostu przepiękny, po prostu przepiękny zapach. I tak, to jest tak, coś, czego nigdy jeszcze nie miałeś okazji poczuć. Piękny, bogaty aromat owoców czarnej porzeczki, brzoskwini i pomarańczy, doprawiony kwiatowymi zapachami róży, jaśminu, frezji, kwiatu pomarańczy, kompozycję wieńczy wanilia, drzewo sandałowe i piżmo. Tak więc mnóstwo nut zapachowych i to jest po prostu cudowna kompozycja, taka, że ja mam ochotę siedzieć i po prostu wąchać. Miałam kiedyś perfumy właśnie, które miały podobną nutę zapachową, ale nie były na pewno aż tak ładne. I wczoraj ten tumbler już paliłam i to palił się ładnych, ładnych kilka godzin. Bardzo szybko się wypalił, tutaj rozpalił do ścianek właśnie. I dzięki temu, że ten tumbler ma taką dużą średnicę, on jeszcze dużo mocniej pachnie niż taka świeca. Co moim zdaniem jest plusem, ponieważ ten zapach jest tak piękny, że może pachnieć po prostu w każdym zakątku mojego domu i nie będę miała nic przeciwko. I właśnie ten zapach jest tak intensywny, że roznosi się niemalże po całym domu, natomiast nie jest w ogóle męczący. Mimo że jest takim bardziej perfumowanym zapachem, to nie jest męczący, daje takie przepiękne, słodkie tło właśnie, ale które bardzo ładnie też się rozwija. No jest to po prostu przepiękna świeca, przepiękna kompozycja. Oczywiście ten zapach White Coral występuje też w innych rodzajach, czyli w wosku, w świecy tej słoiku i tak dalej. I ta świeca kosztuje 84 zł i według producenta pali się 45 godzin. Tak więc niestety krócej, ale moim zdaniem warto spróbować. Jestem niesamowicie z niej zadowolona. Zanim jeszcze przejdę do wosków zapachowych, których mam najwięcej, bo aż 10 sztuk, tak więc będę miała co opisywać. Jeszcze powiem Wam, że zamówiłam sobie tak jeszcze ostatnim rzutem na taśmę spray, również zapachowy, taki do pomieszczeń, który zamierzam używać w samochodzie. Ponieważ ja nie lubię, gdy mi się coś dynda przy lusterku i tak dalej. Poza tym te zapachy często szybko się wyczerpują do auta. Natomiast gdy wsiadam do samochodu i chcę, żeby mi tak nagle ładnie zapachniało właśnie, to Psikam właśnie takim sprayem i tu mam właśnie spray, który ma zapach, przepraszam, Clean Lion. I to jest właśnie taki typowy zapach właśnie takiego płynu do płukania. Bardzo podobny do Fluffy Towels, trochę jak również Clean Cotton z Yankee, nie, bardziej jak Fluffy Towels moim zdaniem. Taki odrobinę kwiatowy, ale bardzo świeży i mocno pachnie przede wszystkim. Naprawdę jest nieźle nasycony zapachem i ten zapach nie to, że się psiknie i od razu znika, tylko faktycznie utrzymuje się i od razu nadaje mega, mega świeżości w pomieszczeniu, czy właśnie chociażby w samochodzie. Jest nieduży, więc można go spokojnie wozić w schowku samochodowym. Dla mnie to jest taka alternatywa i po prostu lubię sobie tak uprzyjemniać czas nawet w samochodzie. No i teraz będą woski, które mam nadzieję, że Was zainteresują, ponieważ moim zdaniem są o niebo lepsze niż woski z Yankee Candle. A nawiązując do tamtych wosków, one się strasznie kruszą, są w bardzo niewygodnych opakowaniach, bardzo ciężko je później przechowywać, no i oczywiście nie są duże, więc starczają moim zdaniem na jakieś 3-4 użycia. Natomiast woski z Goose Creek Candle są przede wszystkim dużo większe. Takie mniej więcej trzykrotnie większe, jeżeli chodzi o zawartość wosku, mniej więcej. Są w mega fajnych opakowaniach, bo tak jak widzicie, że jest to po prostu plastik, w którym bez problemu możemy sobie to przechowywać, zamknąć i te zapachy nie będą nam się mieszać ani gdzieś kruszyć i łamać. Oraz przede wszystkim mają podziałkę. Mają tutaj podziałkę na 5 części, tak więc możemy sobie to po prostu wyjąć i połamać, ale to nie będę robić tego z tym woskiem, tylko pokażę Wam przy kolejnym, którego używałam. Tak więc moim zdaniem jest to świetna sprawa. Konsystencja tych wosków też jest inna, ponieważ one są zrobione z wosku sojowego, więc one są bardzo takie w dotyku wręcz tłuste, bardzo takie mokre, bardzo szybko się rozpalają i bardzo mocno pachną. Testuję od kilku dni i mniej więcej taki jeden kawałeczek wosku pali się około 10 godzin, jeżeli chodzi o czas minimalny właśnie zapachu, więc moim zdaniem to jest super wynik i oczywiście te woski są też przez to droższe niż Yankee, ale to jest coś, w co warto, naprawdę warto zainwestować. Takie opakowanie kosztuje 24 zł. No właśnie, i przechodzę już do opisywania samych zapachów. Tutaj mam wosk, który się nazywa Beach Party i tutaj producent opisuje, że jest to właśnie ciepły zapach z nutą nadmorskiego piasku, energetyzującą mieszaniną owocowych zapachów cytryny, limonki, pomarańczy, mango, brzoskwini doprawionych szczyptą cukru, wanilii i piżma.
Piżma tutaj nie czuję, być może się pojawi przy paleniu, ale jest to zapach niesamowicie energetyczny, słodki, taki, że mam ochotę od razu wypić koktajl, który właśnie w ten sposób pachnie. Idealny zapach na lato właśnie kojarzy się z takimi po prostu owocowymi koktajlami, czy deserami, czy nawet lodami wręcz. Najbardziej dominuje tu nuta chyba pomarańczy, ale ogólnie jest to zapach taki bardziej cytrusowo-słodki i ten zapach bardzo mi się kojarzy z zapachem Fruit Fusion właśnie z Yankee Candle, ale moim zdaniem jest ładniejszy. Kolejny zapach właśnie w tym momencie pali mi się tam z tyłu w kominku i jest to zapach Sunset Sparkle. I tutaj też muszę Wam opisać, co producent właśnie tutaj pisze na jego temat, ponieważ jest to piękna kompozycja, ale też ciężko mi tak idealnie wyodrębnić poszczególne nuty. A według producenta jest to słodki aromat owoców w połączeniu z wonią kwiatów wiciokrzewu oraz jaśminu i wanilią, bursztynem oraz drewnem sandałowym. I tak, jest to słodki zapach, ale taki nie przesłodzony, nie landrynkowo słodki, tylko właśnie ten aromat owoców to jest taka pierwsza nuta, która się wybija. Później wyczuwamy właśnie jakieś delikatne kwiaty, właśnie coś z jaśminem, ponieważ to jest taki odurzający zapach. O, to dobrze bym go opisała, odurzający. I na koniec właśnie wyczuwalna jest ta nuta zarówno najpierw wanilii, a później właśnie ten bursztyn i drewno sandałowe nadaje takiej ciepłoty i takiej głębi. Po prostu przepiękna kompozycja, bardzo, bardzo polecam spróbować. Ja na razie jestem zachwycona. Kolejny zapach to będzie propozycja dla smakoszy, dla osób, które lubią słodkie babeczki, truskawki i tak dalej, ponieważ jest to Strawberry Lemonade Cupcake, czyli po prostu taka truskawkowa babeczka. Truskawkowa z nutą lemoniady, no nie wiem. Ojejku. Jak właśnie pierwsze wrażenie to jest nuta truskawki w połączeniu z jakimś takim ciastem. Po prostu. Ciastem albo jakimś takim kremem bardzo słodkim. Natomiast osoby, którym dawałam do wąchania ten zapach, troszeczkę niektóre mówiły, że jest coś drażniącego w nim. Nie wiem, ja takie zapachy bardzo lubię i mi się bardzo podoba. Jestem bardzo ciekawa, jak on będzie się zachowywał podczas palenia właśnie, czy będzie męczący, czy nie. Ale na razie jest to nuta taka właśnie truskawki, bardzo odurzająca. Tutaj właśnie producent pisze, że są nuty orzeźwiającej lemoniady oraz kremowego kokosa. Właśnie być może tak, trochę tego kokosa czuć w tym zapachu, więc również mimo, że jest to właśnie babeczka truskawkowa, to nie jest to płaski zapach. Tak jak w Yankee Candle mamy też strawberry Buttercream na przykład, taki zapach, to moim zdaniem ta propozycja jest dużo bardziej ciekawa, więc to jest wielki plus dla Goose Creek Candle za to, że te zapachy są bardzo wielowymiarowe, że to nie są tylko dwie lub trzy nuty zapachowe, ale potrafi być ich nawet 6, 7, 8, 10. To jest niesamowite, a jednocześnie są to bardzo udane kompozycje, przynajmniej jak na razie. I następny zapach właśnie pali mi się w kominku w drugim pokoju. Jest to też taki typowo, moim zdaniem, wiosenny zapach Sweet Petals, czyli właśnie słodkie, powiedzmy, płatki kwiatów. Tak, i to jest zapach po prostu kwiatowy, bardzo lekki, delikatny i słodki. Bardzo ładny. Według producenta są tutaj nuty bzu, jaśminu, kwiatu pomarańczy, kokosa oraz porzeczki. Znowu ciekawe, ciekawe nuty. Dzięki temu ten zapach jest właśnie taki, no, też wielowymiarowy. Bo właśnie tak na początku czujemy właśnie kwiaty, troszeczkę takie słodkie, później ten zapach się rozwija, właśnie troszeczkę tak ten kwiat pomarańczy się wybija tutaj. Jest to bardzo przyjemny zapach, który właśnie jest taki dobry, żeby leciał sobie w tle, że tak powiem. W ogóle nie męczy, więc polecam, bo jest taki po prostu uniwersalny, świeży i przyjemny. Kolejny zapach z kolei jest zapachem jedzeniowym i jest to Summer Sorbet. Czyli zapach tutaj według naklejki, no to mamy kolorowe lody. Tak jak go w pierwszym momencie wącham, to wybijają się bardzo takie owocowe nuty. Taki troszeczkę jak lemoniada, trochę mi to przypomina. Właśnie cytryna, limonka, brzoskwinie, maliny, mniej więcej takie nuty tutaj są wyczuwalne. Tak więc jest to przyjemny, słodki zapach, szczególnie fajny na właśnie lato i wiosnę. I kolejny również taki bardziej jedzeniowy to jest Charming Colada. Zapach, który no liczyłam, że będzie pachniał jak mojito i no w sumie to się nie zawiodłam, chociaż bardziej bym powiedziała, że jest to ciasto limonkowe. Właśnie nie pokazywałam Wam, tak wygląda właśnie opakowanie. Zielony wosk. I tak, tutaj oczywiście nuta limonki i cytryny jest nutą dominującą, ale jest to nuta przełamana słodyczą. I bardziej bym kojarzyła ten zapach z takim ciastem limonkowym. To mi się najbardziej kojarzy właśnie. Według producenta jest to zapach limonek i ananasów skąpanych w kokosowym mleku doprawionym wanilią i cukrem trzcinowym. Moim zdaniem powinna być tutaj jeszcze nuta mięty. Jakby tu była nuta mięty, to w ogóle byłoby idealne mojito, natomiast ten zapach przez to, że tej mięty za bardzo nie ma, to jest po prostu bardziej słodki, ale bardzo przyjemny. I jeszcze kolejny zapach kwiatowy, właśnie typowo wiosenny, który również już próbowałam, to jest Plumberry Tulip, czyli no tulipany, ale też nie są to takie jednowymiarowe, jednostajne tulipany, tylko również bardzo ładny zapach, jak widzicie, już palony, fioletowy. I tak, według producenta są to dojrzałe, słodkie maliny i soczyste czerwone jabłka, doprawione szczyptą wodnych zielonych akordów. Kompozycja się pięknie rozwija, właśnie tutaj wonie tulipanów, peonii i kwiatów brzoskwini. Tak więc nie są to same tulipany, ale również bardzo wielowymiarowa kompozycja. Na pewno jest to słodki zapach, ale właśnie słodko-kwiatowy. Nie, ja tutaj nie czuję jabłka, szczerze mówiąc. Nie czuję też za bardzo malin, to są takie bardzo, bardzo delikatne nuty. Najbardziej czuć właśnie kwiaty, ale są one słodkie, bardzo przyjemne. Generalnie jest to podobny zapach do tego zapachu Sweet Petals. Oba bardzo mi się podobają. Jeszcze trzy. Kolejny to jest Day in Sun, zapach, który moim zdaniem jest bardzo podobny do zapachu Sun and Sand, który był w Yankee Candle. Bardzo, bardzo podobny. Niemalże ta sama nuta zapachowa, ale ten zapach nie każdemu się spodoba. Mi się spodobał, ale na przykład mojemu facetowi już nie bardzo, bo powiedział, że pachnie albo jak mydło, albo jak krem. I bardziej ja bym mogła porównać troszeczkę do nut właśnie jakiegoś takiego kremu, ale jest to zapach bardzo ciepły, takiego, no mi się kojarzy z takim rozgrzanym piaskiem, słońcem, ale no ma w sobie jakąś taką nutę też może jakiegoś, nie wiem, kremu do opalania, coś takiego. No ciekawa w sumie też kompozycja, ale to już nie dla każdego. Jeżeli na przykład miałyście Sun and Sand z Yankee Candle, czy wąchałyście go, no to ten pachnie bardzo podobnie, chyba tylko bardziej jeszcze intensywnie. Nie wiem, bo nie paliłam, ale tak wosk pachnie naprawdę mocno. I jeszcze dwa kolejne zielone. Tutaj kolejny taki też moim zdaniem bardzo wiosenny to jest Cool Spring Breeze właśnie, który ma wodospad na opakowaniu właśnie. I to jest kolejny zapach, w którym może troszeczkę wybija się melon, ale nie tak mocno jak w przypadku tego zapachu. To jest bardziej zapach wytrawny, bardziej trawiasty, bardziej roślinny. Kojarzy mi się z, nie wiem, z mokrymi liściami, z jakąś wodą. No, przyjemna kompozycja, oczywiście jeżeli lubicie tego typu zapachy, takie bardzo, bardzo świeże. Tutaj już nie jest to zbyt słodki zapach, ale też na pewno nie męski, niewytrawny, przyjemny i właśnie idealny na lato. Jak będą właśnie bardzo gorące dni, to taki zapach jest bardzo mocno orzeźwiający i nie powinien absolutnie przeszkadzać, tylko właśnie dawać takiej może troszeczkę ochłody. Przyjemny, ciekawa jestem bardzo, jak będzie się zachowywał po rozpaleniu. I na koniec zapach, który powiedziałam, że jest raczej bardziej może jesienny niż wiosenny, ale nie mogłam mu się oprzeć. Jestem bardzo szczęśliwa, że go wzięłam.
bo bardzo mi się podoba ta kompozycja. To jest Cabin in the Woods, czyli chatka w lesie, tak można to przetłumaczyć. I tak pachnie ten zapach, ale to muszę też powiedzieć Wam, co producent opisuje. Jest to ciepła jesienna kompozycja łącząca cytrusy, drzewo dębu, biały cedr i przyprawy. Piękne odbicie zapachu zapewniają bursztyn i drzewo sandałowe. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa propozycja, która mi się kojarzy z kominkiem, właśnie z drewnianym domem, z moim domem na działce mi się kojarzy właśnie, bo tam mam kominek, właśnie to jest dom drewniany. I nawet jak się ten kominek już zgasi, to to drewno jednak się nasyca tym zapachem i to jest bardzo dobrze odwzorowany zapach, bardzo przyjemny, ale no raczej tutaj powiedziałam, że trochę bardziej jesienny, na jakieś chłodniejsze dni, bo nadaje właśnie takiego domowego, ciepłego klimatu. Natomiast no jest raczej męski, wytrawny, ale mi to zupełnie nie przeszkadza i nie mogę się doczekać, aż go wypróbuję. Tak więc to był cały mój dzisiejszy haul zapachowy. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo dzisiaj się dużo nagadałam, dużo się nawąchałam, ale sprawiło mi to dużą przyjemność. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie kciuka do góry. No i jestem bardzo ciekawa, czy miałyście Goose Creek Candle, czy miałyście coś z nim do czynienia, jakie zapachy możecie mi polecić na kolejny raz, bo z wielką chęcią zamówię coś jeszcze, chociaż na pewno nie prędko, bo zanim to wszystko wypalę i zużyję, to minie na pewno dużo, dużo czasu. Natomiast koniecznie dajcie mi znać właśnie, jakie są Wasze doświadczenia, który z zapachów Was zainteresował. No i oczywiście w opisie filmu są linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj pokazałam. Jeżeli coś chciałybyście sobie zamówić, koniecznie zajrzyjcie właśnie do Pachnącej Wanny, bo tam macie cały bardzo szeroki asortyment Goose Creek Candle oraz nie tylko, również Yankee Candle i wielu innych firm. Tak więc ode mnie to tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!